Ho, ho, ho! Czas na kolejny vlogmas na kanale Londyneczki. Witam Was serdecznie. O czym dzisiaj będziemy rozmawiać? Ha, dzisiaj będziemy podsumowywać czytelniczy miesiąc. A tak naprawdę dwa miesiące, bo jak pewnie zauważyliście, na moim kanale nie pojawiło się podsumowanie października. A dlaczego? Już Wam opowiadam. Nakręciłam ten film. Oczywiście, że go nakręciłam, po czym się okazało, że wideo jest tak marnej jakości, bo w tle było za dużo hałasów. Było za dużo hałasów, bo coś się działo na ulicy, moi sąsiedzi yy, wiercili, no i ten film się zwyczajnie nie nadawał do publikacji. I później jakoś tak zwlekałam, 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 nie nagrałam tego filmu po raz kolejny. No i w końcu przyszedł czas na podsumowanie listopada, więc postanowiłam razem podsumować dwa miesiące, październik i listopad. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić na tyle sprawnie, że ten film nie będzie trwał wieków. <laughs> Zatem zostańcie ze mną. Zaczynamy oczywiście od października. E, październik to był dla mnie czytelniczo dobry miesiąc. Ile książek przeczytałam? Już Wam mówię. Przeczytałam dwanaście książek, więc jest to całkiem niezły wynik, biorąc pod uwagę, że był to też e, czas, kiedy byłam w Polsce. Przez tydzień byłam przecież e, na wakacjach, więc no kurczę, byłam zajęta, a zrobiłam taki dobry wynik. Już Wam opowiadam, co to za książki. Pierwsza książka, po którą sięgnęłam, to powieść pod tytułem Rodzina Louise Jensen o, albo Jensen, jak to woli, bo jest to brytyjska autorka, ale jej nazwisko jest jakby takie pochodzenia skandynawskiego, więc wydaje mi się, że możemy je wymawiać w dwojaki sposób. No i mamy tutaj opowieść, um, um, która nazywana jest thrillerem psychologicznym. Powiem Wam szczerze, że tak z perspektywy dwóch miesięcy powieść nie za bardzo zapadła mi w pamięć. Opowiadałam już o niej w, we vlogu czytelniczym, więc jeżeli chcecie więcej o niej przeczytać, no to odsyłam, przeczytać, posłuchać. Odsyłam Was do, do vloga. Postaram się go gdzieś tutaj podlinkować. Mamy tutaj kobietę uwikłaną w jakiś taki, mm, jakąś sektę, można by powiedzieć. Ale kto tutaj jest guru tej sekty, to odkrywamy przez um, całą powieść. To jest trochę książka o tym, do czego prowadzą nas też problemy finansowe, bo, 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 bo tutaj właśnie te problemy finansowe tę kobietę zaprowadziły właśnie w szpony tej, tej e, sekty. Przyznam szczerze, że tę powieść czytało się dobrze, ale jakoś, no jak mówię, no nie zapadła mi głęboko w pamięć, bo, bo widzicie, no teraz musiałam sobie przypomnieć, o czym ona rzeczywiście była. Ale no czytało ją się naprawdę dobrze. To była pierwsza książka, po którą sięgnęłam. Kolejna e, to była absolutnie fantastyczna książka i to była książka po angielsku. Powieść kierowana do młodzieży, ale książka, w której wydaje mi się, że każdy człowiek, niezależnie od wieku, e, znajdzie coś naprawdę wartościowego dla siebie. Książka w absolutnie przepięknej okładce i jest to książka Elizabeth Acevedo. Mam nadzieję, że dobrze wypowiadam to nazwisko, bo jest ono dość skomplikowane. Książka pod tytułem With the Fire on High. I jest to opowieść o nastoletniej matce, e, dziewczynie niesamowicie utalentowanej, e, dziewczynie z niezwykłą pasją do gotowania. E, ta dziewczyna jest przede wszystkim niesamowicie odpowiedzialna i do realizacji swojej pasji właśnie podchodzi z taką niesamowitą dojrzałością i, i to jest książka właśnie o, o takim dojrzałym podejściu do realizacji swojej pasji. To nie jest książka o gotowaniu, nie. To nie jest książka o gotowaniu, to jest książka o byciu młodym i odpowiedzialnym. <laughs> I, i to jest właśnie taki cudowny, cudowny tego przykład. Książkę się bardzo dobrze czyta, bo autorka ma bardzo, bardzo fajne, lekkie pióro. I to jest, to jest jej pierwsza książka pisana prozą, bo jej powieść um, debiutancka The Poet X jest pisana e, wierszem wolnym, więc tutaj mamy taką odmianę. E, Książkę serdecznie Wam polecam, przepraszam, <laughs> jeżeli czytacie po angielsku, to jak najbardziej sięgnijcie po tę powieść, bo warto. E, Możecie jej również posłuchać albo przeczytać na Storytel, więc nie musicie mieć jej w wersji papierowej. Gorąco polecam. Kolejny tytuł, po który sięgnęłam w październiku, to książka, o której jeszcze będę mówiła w innym filmie, bo czytałam ją w ramach maratonu. Jest to komiks Rainbow Rowell, Pumpkinheads. Książka ma bardzo zróżnicowane opinie. Mi się podobała. Ja nie wymagałam, wiecie, jakichś nie, niesamowitych y, wzruszeń albo jakichś głębokich emocji po tym komiksie. To dla mnie miała być rozrywka i, i rozrywka e, była. Jest prześlicznie narysowany w bardzo ładnych kolorach i, i to jest taka chwila odpoczynku. E, jeżeli macie ochotę na chwilę odpoczynku, to jak najbardziej. Pumpkinheads, opowieść o dwójce przyjaciół, która postanawia może być kimś więcej. Kolejna książka, po którą sięgnęłam, to książka, która skusiła mnie swoją okładką i jest to powieść wydana nakładem wydawnictwa Filia pod tytułem Nigdy więcej.
I powiem Wam szczerze, że teraz, kiedy sięgnęłam, na te, sięgnęłam po spis tytułów, które przeczytałam w październiku, musiałam nagle sobie przypomnieć, hej, co to była za książka. I powiem Wam szczerze, że ona mi zupełnie nie zapadła w pamięć. I w momencie, kiedy ją czytałam, to też miałam takie, o matko, dokładnie tak mi się czytało tę książkę. Ech, taka zupełnie niepotrzebna książka na rynku. To jest taka typowa młodzieżówka o takiej studenckiej miłości, ale takiej bardzo niedojrzałej miłości. Zupełnie mnie ta historia nie przekonała. Następny tytuł to znowu z serii młodzieżowej. Tym razem była to kolejna powieść, która się ukazała na polskim rynku, Mony Kasten, Hope Again. I ta powieść, przyznam się szczerze, że mi się podobała. Zupełnie inna odsłona autorki niż w przypadku tej całej serii Save, Save Me, Save Us i co tam jeszcze było, już teraz nie pamiętam. Save You, nie? Save You chyba, nie pamiętam, nieważne. Hope Again to jest znowu historia właśnie takiej rodzącej się miłości pomiędzy młodą studentką a wykładowcą, przy czym ten wykładowca również jest bardzo młody, bo on tam jeszcze nie ma trzydziestki, więc wiecie, to jest taki, taki dozwolony romans. I właśnie ta studentka <clears throat> jest na kursie kreatywnego pisania. Więc wiecie, dla wszystkich wielbicieli literatury, dla wszystkich takich nałogowych czytaczy, ta książka jest na pewno przyjemna. Także jeżeli lubicie Monę Kasten, to również Hope Again serdecznie Wam polecam, jeżeli jeszcze po tę książkę nie sięgnęliście. E, kolejna powieść to Horyzont Jakuba Małeckiego i jak wiecie, ja za Jakubem Małeckim, jego twórczością niekoniecznie przepadam, a Horyzont o dziwo mi się podobał. Mamy tutaj historię przyjaźni e, chłopaka, który wrócił z wojny w Afganistanie e, i on gdzieś tak, wiecie, próbuje się odnaleźć e, na nowo w świecie. E, ma swoje takie, wiecie, problemy z powrotem do e, świata rzeczywistego, przyjaźni się ze swoją sąsiadką. E, całkiem interesująca opowieść, wiecie, oczywiście w taki trochę poetycki sposób przerysowana, ale całkiem przyjemnie się to czytało i przede wszystkim bardzo szybko się to czytało. Jest okej. <laughs> Zupełnie inaczej i, i, i ta nowa, taka inna dla mnie odsłona Jakuba Małeckiego była bardzo przyjemna. Kolejna powieść z października to kolejna odsłona Catherine Croft, tym razem jasna <laughs> odsłona Catherine Croft, Poza kontrolą. Również o tej książce już mówiłam w vlogu czytelniczym.
Um, powieść o kobiecie, która bardzo chciała być e, matką. Udało jej się być matką um, adopcyjną, można by powiedzieć, bo wyszła za mężczyznę, który ma dwóch synów. I jaką cenę poniosła za to swoje macierzyństwo, no to y, polecam y, lekturę. Y, to jest również thriller, thriller, można by powiedzieć, psychologiczny. Książka trzyma w napięciu. Najpierw sobie myślałam, że hmm, nie wiem, czy to była moja ulubiona powieść Catherine Croft, ale tak z perspektywy czasu, później jak sobie nad nią myślałam, to to do wniosku, że mi się ta książka naprawdę podobała. Że ona była naprawdę trzymającą w napięciu książką i taką pokazującą, jakie, jak wiele kobieta jest w stanie poświęcić. I, i to jest, to jest właśnie o tym powieść. Także jeżeli lubicie Catherine Croft, to ja tę książkę serdecznie polecam. Następne trzy powieści to były książki, które czytałam w wersji elektronicznej na Legimi. Pierwsza z nich to Rok relaksu i odpoczynku. Ja za tę książkę miałam zamiar zabrać się już bardzo, bardzo dawno temu. W końcu mi się udało. I powiem Wam szczerze, że mnie ta książka zaskoczyła. Zaskoczyła mnie bardzo, bo chyba spodziewałam się czegoś zupełnie innego. Owszem, ta książka jest zabawna, tam jest um, bardzo wiele okazji do tego, żeby się uśmiechnąć, ale również jest tam bardzo wiele takich sytuacji, kiedy człowiekowi robi się tak zwyczajnie po ludzku przykro, tak aż wiecie, z takim momentem bólu w środku, bo, bo to jest zwyczajnie książka o depresji. O tak silnej depresji, kiedy człowiek ma potrzebę wypisania się z życia. Kiedy człowiek ma potrzebę wypisania się z życia do tego stopnia, że chce to życie przespać. I ta dziewczyna właśnie, pomimo tego, że, że tak naprawdę ma wszystko, bo, bo to jest dziewczyna, która jest dobrze sytuowana, nie ma tak naprawdę żadnych takich poważniejszych problemów, decyduje się na to, żeby, żeby wziąć urlop od życia na rok i ten rok przespać. Postanawia wprowadzić się w tak, y, środkami nasennymi, wprowadzić się w tak silny stan y, właśnie takiej, tak głębokiego snu, że będzie się tylko wybudzała, wiecie, na toaletę i zasypiała od nowa. I tak wyglądał rok z jej życia. I, i właśnie pytanie, na ile ona potrafiła później do tego życia wrócić, czy, czy była w stanie do tego życia wrócić. Trochę przerażająca wizja, naprawdę przerażająca, jak, jak teraz wygląda nasze życie, że, że gdzieś doprowadzamy się do takiego stanu. Przykre, naprawdę przykre. Ale, ale może warto tę książkę przeczytać właśnie ku przestrodze.
Bo wcale to nie jest rok relaksu i odpoczynku. <laughs> Absolutnie nie jest to rok relaksu i odpoczynku. Kolejna powieść w wersji elektronicznej to była ta taka bardzo mm, głośna e, w sieci e, powieść Sadie. Ta powieść, która nie jest e, powieścią dla nastolatków, e, a do nastolatków jest kierowana. Jest to thriller przecież, e, no ale. Czy mi się Sadie podobała? No właśnie niekoniecznie, bo mnie Sadie nieco rozczarowała. Dla mnie Sadie to była powieść bardzo przewidująca. Jeżeli od samego początku wiemy, że mamy dwie siostry, młodsza zginęła, a starsza ruszyła w podróż i ruszyła w podróż w poszukiwaniu ojca i od początku widzimy, że jest to podróż taka ku pomszczeniu, no to jakby jasno z tego wynika, że ta dziewczyna rusza w tę podróż ku pomszczeniu tylko dlatego, że ten ojciec bardzo skrzywdził albo obie te dziewczynki, albo tylko tą młodszą, którą zamordował. I jakby czekając na to wielkie wow, które miało być na końcu, okazało się, że tam tego wielkiego wow nie ma. I, i przepraszam za ten spoiler, który, którego właśnie dokonałam <laughs> wcześniej, ale, ale mnie ta powieść zwyczajnie rozczarowała. I mm, to, to nie jest wielkie wow. Absolutnie nie jest to wielkie wow. I te wszystkie zachwyty absolutnie mnie dziwią. Ale wydawnictwo We Media w tym samym czasie wydało jeszcze jedną powieść, która z drugiej strony absolutnie mnie zachwyciła. <laughs> Absolutnie mnie zachwyciła, a jest to też powieść e, młodzieżowa, e, wydana przez e, jeden z najpopularniejszych duetów pisarskich. E, jest to powieść e, L G B T, e, albo w duchu queer. Możemy sobie tutaj dwie nazwy użyć, bo przecież dwie nazwy są teraz już coraz bardziej popularne. Jest to A jeśli to my, czyli bardzo przyjemna opowieść o dwóch chłopakach, dwóch tak naprawdę takich mm, późnych nastolatkach lub bardzo młodych mężczyznach, jak kto woli, e, którzy spotkali się bodajże w Nowym Jorku. E, jeden chłopak e, jest na takim letnim kursie, aby ustrzec się przed powtarzaniem ostatniego roku w szkole średniej, a drugi jest na stażu w firmie swojej matki, aby w przyszłości móc studiować na prestiżowej uczelni. I chłopacy przeżywają taką swoją pierwszą wakacyjną miłość, a przy okazji też i piękną przyjaźń. Bardzo przyjemna, taka lekka, ale nie głupia opowieść. Polecam serdecznie. <laughs> Dwie ostatnie książki, po które sięgnęłam w październiku, to przede wszystkim Hit nad hity. <laughs> Książka, którą mam również w języku angielskim, ale okazała się również w języku polskim, czyli Gdyby ocean nosił twoje imię, Tahereh Mafi.
czyli książka przede wszystkim o dyskryminacji, o nierównościach społecznych, ale również o pięknie, przyjaźni, miłości i o buncie, młodzieńczym buncie. O tej książce jest oddzielny odcinek na moim kanale, więc nie będę już teraz o niej więcej opowiadała, a odeślę Was w kartach do tegoż filmu. Ale gorąco tę książkę polecam. I książka, o której też jest oddzielny film na moim kanale, e, książka, którą, która wchodzi w skład e, serii, e, mojej absolutnie ulubionej serii, serii ulubionej poprzedniego roku, ale i tego roku, e, mojego ulubionego duetu <laughs> pisarskiego, e, książki dla mnie wyjątkowej, bo mogłam tutaj pomaczać e, swoimi palcami. Książka, o której również jest oddzielny film na moim kanale, również Was do niego odsyłam, czyli Podaruj mi szczęście. Ostatni y, tom y, serii Napisz do mnie. Tę książkę polecam bardziej niż bardzo, tym bardziej, że jest to mój patronat medialny. I tak naprawdę to już są wszystkie książki na październik. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Kolejny vlogmas za nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, kochani! Subskrybujcie, kciuki w górę, klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, które się pokazują dość często, mam nadzieję, <laughs> że mój internet mnie nie zawodzi i mogę je dodawać regularnie. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!
Merry Christmas.